Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Wcześniej nie nagrywałem, bo tak, roboty stanęły, tak wam pisałem w poście, który wczoraj dodałem. Dlatego, że tata trochę podupadł na zdrowiu. Pytaliście się mnie dlaczego. Ano dlatego, że nie wiem, czy wam mówiłem, mój tata od lat ma problemy z kamieniami na nerka. Miał już wycinane te kamienie, no, 3 razy w ciągu paru lat. Ostatnią operację miał jakieś, żeby was nie okłamać, 1,5 roku temu. I co? No i pół roku temu był u lekarza, w miarę wszystko, bo on chodzi na kontrolę. No bo niestety te kamienie mu rosną tak jak u nas na polu. I jakieś ile? Miesiąc temu był na ponownej kontroli. No takiej przyspieszonej, bo tam się po prostu zaczął źle czuć. I kurde, znowu wyszło, że ma kamienie. Głównie na lewej nerce cały czas są te kamienie. No i lekarz prowadzący taty podjął decyzję, że próbują ten kamień tak rozbijać, wiecie, nie laparoskopowo, tylko po prostu jakoś tam inną metodą. Jeździł tato na tę sesję, no raczej jedną był sam, ale potem ja już go woziłem. No i ostatnio miał w poniedziałek. I co? W poniedziałek miał też wyniki badań, które robił w poprzednim tygodniu, które wyszły źle. Podobno, że bardzo źle. Na lewej nerce okazało się, że jest jakiś kamień gdzieś ukryty, że on nie siedzi na zewnątrz, nie ma do niego jak podejść dobrze, żeby go rozbić. Podobno, że źle wyszły badania krwi. Coś tam znowu pewnie jakaś bakteria albo coś wyszło tak, miał tato poprzednim razem, że nawet operacji mu nie mogli zrobić, bo okazało się, że tam jakiś był płyn z ropą czy z czymś i musieli najpierw to wyleczyć, żeby mu w ogóle ten kamień rozbić. I teraz było, i teraz jest podobnie, jest coś złego wyszło. Lekarz chciał już tatę zostawić w poniedziałek w szpitalu. Oczywiście mój tata jest uparty, nie zgodził się na to. Znaczy nie zgodził się, no nie chciał, tak. I no to lekarz po prostu mu wypisał skierowanie do szpitala w razie W. Powiedział, że jeżeli coś się będzie dziać, będzie go słabić, będzie coś nie tak, to od razu ma się zgłaszać do szpitala, nie czekać. Ja tego już pilnuję.
No i zakaz przeforsowywania się, dźwigania czy czegokolwiek. No i chodzi tak, można powiedzieć, chodzi no. Wychodzi tam raz na jakiś czas na dwór, popatrzeć po tego, bo nie czuje się za dobrze. Próbuję go zmusić, żeby szedł do szpitala. Jest uparty jak to stare pokolenie. Zobaczymy, jak to będzie. Ja na razie mu nie daję dojść do żadnych maszyn. I sam zaraz będę dzisiaj wyjeżdżał, będziemy odkręcać te koła, jedziemy na wymianę tych opon, zobaczymy, czy w ogóle nam to siądzie, bo wiem, że jak wczoraj przykładałem, to najprawdopodobniej przednie błotniki, no i tak miały wylecieć, trzeba będzie odciąć. A nie jestem pewny jeszcze tylnych błotników tutaj z przodu, jak wam kiedyś pokazywałem, bo trochę mnie przeraził rozmiar tych opon, tych 750 na 16. No zobaczymy, jak nie, no to się natnie błotniki, odegnie się i naspawamy tam jakieś takie trójkąty, żeby to zamknąć. Ja też zmieniłem, też w poniedziałek byłem, tylko że ja to tam pod wieczór miałem wizytę. Trafiłem wreszcie do konkretnej poradni diabetologicznej, typowo diabetologicznej, żadnej tam miszmasz, wszyscy lekarze w jednym miejscu, tylko to jest typowa poradnia diabetologiczna. Byłem już na pierwszej takiej wizycie, oczywiście z badaniami. Badania też nie wyszły dobre krwi. No i jak pani doktor moja nowa zobaczyła, jakie biorę insuliny, tabletki, lekarstwa i moje wyniki badań, no to się po prostu przeraziła, zbladła, ponieważ insuliny, które przyjmowałem od już długiego czasu, były nieodpowiednie <laughs> dla mnie. I one szkodziły jeszcze gorzej na zdrowie, powiązane z moją drugą przypadłością, czyli tą trzustką, niż pomagały. W tej chwili mam zmienione wszelakie lekarstwa, insuliny, tabletki. Mam dodatkowe tabletki na neuropatię cukrzycową. Jeżeli ktoś nie wie, to sobie proszę wygooglować, co to jest. Ponieważ neuropatia doszła już do takiego stadium, że neurowit nic nie pomagał, te tabletki co brałem, i się bardzo rozprzestrzeniła. No ale ile ma kto żyć, tyle będzie żył. Ile komu pisane. Nogę mi odetną, to sobie zrobię sprzęgło na guzik w John Deere i tak będę robił. Ponieważ pani doktor powiedziała, że mam bardzo zaatakowane stopy. Od stóp się zaczyna, ale już podobno neuropatia przeszła mi na stawy. Nie wiem, powiem wam szczerze. Mam gdzieś, ile się pożyje, tyle się pożyje. Póki co cieszę się życiem.
I póki co będę robił to, co robię. Także lecimy z tematem. Idę, wyjeżdżamy traktorkiem i odkręcamy kółeczka. Pokażę Wam te opony, co przyszły. Powiem Wam, że mnie zaskoczyło, bo takie 750 na 16 to jest taki popularny rozmiar do 60, żeby sobie założyć. A to już jest kawał opony, a nie wyszły drogo. Powiem Wam szczerze, że one wyszły 540 zł z przesyłką. No to powiem Wam, że jak za takie opony 540 zł za dwie, gdzie inne firmy za 600, 650 potrafią więcej kosztować, no to powiem Wam, że wcale nie duża cena. Opony firmy Trial będą z tyłu, a z przodu muszę zobaczyć, bo nie pamiętam już jakie ja zamawiałem, ale idziemy sobie. Idziemy sobie. No muszę się też za tą bramę wziąć teraz. Z tego co wiem, będzie trochę pogody. To dokończymy ją, muszę ją umyć i malujemy. Tylko ja będę ją malował chyba na jakiś taki nietypowy kolor, nie na brązowy. Tutaj przyłożyłem sobie oponę. No jest różnica, nie? O, i o to się boję, tu żeby weszła. Bo to jest naprawdę, jeżeli tak przyłożymy, to jest naprawdę kawał opony. I to są opony firmy Trial, tak jak Wam mówiłem. Zobaczcie, jaki jest bieżnik wielki. Jaka to jest masywna opona. 750 na 16. Na który rok produkcji? 25. Czyli opona świeża. A tu mamy przednie 500 na 15 firmy Speedways. No to będą naprzód. Także wyjeżdżamy, demontujemy koła i jedziemy zmieniać oponki.
Zero grzechu, bo ja kręcę spokojnie, na zielono swobodnie, w rytmie reggae. Chill od wieczoru do wschodu. Nie muszę gonić za hajsem jak wariat. Wystarczy mi chwila, gdy dym unosi się po gwiazdach. Wystarczy mi chwila, gdy dym unosi się. Cisza w głowie, a serce bije wolniej. Nie ma złych myśli, bo wszystko płynie spokojniej. Siedzę na ławce, patrzę w niebo bez stresu. Życie to podróż, nie sprint do sukcesu. Zielony list mi daje tę lekcję, że warto oddychać i żyć w równowadze. Nie ma tu hejtu, nie ma tu zawiści, tylko dobry vibe, co przyjaciół zbliży. Przekaż dalej, że natura to skarb, nie chemia w butelce, nie plastikowy świat, to wolność.
Tylko pojechałem i nie może usiedzieć na miejscu. Zobaczcie. Już wymalowane.
Koło żeśmy już przednie założyli, jak widzicie, tata już.
Zobacz.
A, błotnik nie hu, hu. A tutaj musimy podnieść tył, żeby weszło. Czyli traktorek się podniesie. Cały. Tak, nadal nie zrobiłem tamtego kompresora. I muszę się pożytkować tym. Ten kompresor jest bezolejowy i on ma 14 lat. No boczkiem trzeba uciąć, nie?
No, tu odkręciłem.
A tu? Odkręciłeś? To będzie jechać po błotniki kupić nowe i założyć nowe przednie. Tak powinny być, bo...
Ja nie wejdę, kurwa.
Ha? Dobra, zobaczymy. Dobra, zakładam. I tak, tutaj jest... Chyba będzie... Dobra. Dobra. Bo tutaj musiałem pospawać tutaj te szpilki, ponieważ wszystkie szpilki, tu były trzy tylko oryginalne, dwie były jakieś śruby zwykłe założone. A ciekawostka taka, że szpilki są takie same jak w 60 z przodu, w Piaście. No a że mieliśmy jeszcze te, które ja wymieniałem w swojej 60, bo wszystkie szpilki były nowe w tej płaskiej osi i śruby zostały i szpilki, no to wszystko pasuje.
Bęben był przykręcony czy nie?
Nie, ani ten, ani ten, nie. Tak.
To, tak zakładamy. Dobra, to teraz możemy założyć koło. I sprzątnąć przyczepę można złożyć. A na koło jeszcze przyjdzie czas, żeby pomalować. Teraz trzeba uciekać, bo deszcz zaczyna padać. Zobaczcie, już kropki. Także dwie szpilki mają nakrętki na 24, mimo że to ten sam gwint. No i tak ciężko to wchodziło. Dobra, idę po tego dużego, bo nie ma co tego małego mordować. Idę po Parkside'a, bo ten jest po prostu troszkę przysłabawy. Bateria sprawdzamy. Świeci, świeci. O! No ten to już jest waga ciężka, ale 4 lata już mi służy.
Kurwa.
O! <laughs> Teraz tylko zmiana nasadki na 24. I z przodu było dokładnie tak samo. Były po dwie śruby zwykłe, a tata tutaj pobijał. Czyli będzie jak się należy.
O, wyszła
Co wyszło?
szpilka. Trzeba będzie ją cyknąć. Tak, te z tyłu. No. Tutaj ta jedna.
Ale z tych, co wbijałem.
Choć nie, przytrzymam i zobaczymy. No i tak się prezentuje Esiok. Traktorek sam na nowych oponach.
Teraz wygląda jak papaja.
No dokładnie.
To już wygląda jak papaja.
Tu jest tyle miejsca, tak że się udało. Bez cięcia błotników, bez niczego, oprócz przednich. <laughs> Ale jest wyższy teraz.
No, sporo wyższy.
Taki masywniejszy się zrobił przez te koła. Jeszcze jak mu się maskę zrobi? Kurde. Wjeżdżamy, bo leje, a muszę jeszcze szpilkę przymocować, bo mi się kręci. Muszę ją przycyknąć. Ale sobie zobaczymy. Co? No przecież wiem, tylko patrzę, jak skręca się. Lżej się skręca na tych kołach. Lżej się skręca, o wiele lżej. Lżej się skręca o 100 razy, jak na tamtych flakach.
No, podnieś, żeby koło, bo jak przyspawać nie będziesz, to jak tak.
O kurde. Trzeba by go podnieść.
Ale wiesz, dobra. Dobrze, to bele po.
Kurde, ale ładnie teraz wygląda na tych kołach.
No ładnie i będzie lepiej, i lepiej się będzie lżej skręca.
No lżej się skręca, o wiele lżej.
No żeby nie było luzu w kolumnie, to
To by została. A znowu ciężko taką kolumnę znaleźć. A jak są, to są drogie.
No i co? Jak Wam się podoba Esiok teraz na tych nowych oponkach? Mi się bardzo podoba. I jest wreszcie tak powinno być. Ja wiem, że ludzie robią z czego mają, no ale opony to nie jest jakiś wielki koszt. Tutaj za ten komplet wyszło lekko 700 zł w dzisiejszych czasach. No nie jest moim zdaniem dużo. Na przykład te opony tylne Trial idealne są do 60, nawet do 30. Oczywiście jak czy z takim bieżnikiem, ale triale również są z bieżnikiem prowadzącym, dokładnie takim jak tam z przodu. 750 na 16. Zobaczcie, jaki to jest balon wielki. Jaka opona względem starych tych 600 100 mila. Bieżnika dużo, bardzo ładna opona, dobrze zrobiona. I te opony mnie kosztowały niecałe 500 zł. A są takie same, dokładnie Trial 750 na 16 z bieżnikiem prowadzącym, to tamte jest chyba 224 zł za sztukę w tym samym sklepie, w którym ja kupowałem. Także moim zdaniem do 60 czy do 30 to była idealna opona, taka 7,5 na 16. I nie ma sensu w tej chwili walić żadnych bieżnikowanych opon, bo bieżnik to bieżnik, a tutaj macie oponę konkretną, nową, za niewielkie pieniądze. A te przednie to mnie chyba kosztowały niecałe chyba 250, coś tak, no mówię, no lekko 700 zł za cały komplet wyszedł. I wreszcie to wygląda jak wygląda. Felgi no to będziemy malować w późniejszym czasie. Na razie to tą maskę kminie. Co tutaj wyrobić z tą maską? Nie wiem. Jeszcze zobaczymy. No i szkoda, że tej kolumny. Może ktoś z Was ma kolumnę od Żuka, która nie ma luzów. Na sprzedaż chciałby się pozbyć. Chętnie bym kupił, bo kurde, teraz tymi oponami lżej się kręci. 100 razy lżej niż było. Może by to zostawił tak jak jest. Orbitrol to kolejne koszta, kurde, no i kombinowanie z pompą, bo albo z dzielnikiem strumienia, no to już się robią koszty bardzo duże. Jak na takiego sama papajka. No zobaczymy zresztą, co tutaj się wymodzi jeszcze. Jeszcze jest czas na to. Cała zima jest. Nie no, 100 razy lepiej się kieruje niż bez. Niż na tamtych oponach. No ale te opony to trzymają styl. O, te to ryją pięknie.
No na tych się lepiej skręca 100 razy. Lepiej. I lżej. Ale te to opony z tyłu to... Tak wam pokażę na zewnątrz. Zobaczcie. Teraz jest wyższy, bo wcześniej jak opuściłem ładowacz, to tutaj było o wiele więcej wysunięty siłownik. Na tamtym jak były te małe opony, to on był w stanie się podnieść na samych siłownikach bez opuszczania łychy w dół. A w tej chwili już nie, tylko troszeczkę się podnosi i koniec tematu. Jest wyższy, jest wyższy, nie ma co gadać. Teraz wreszcie wygląda jak się należy i te błotniki fajnie tutaj wypełniło, bo wcześniej to była taka szczelina jak nie wiem co. O. Zobaczcie teraz z tyłu. Jaki to jest piękny bieżnik. Teraz tylko jeszcze pomalować koła, no tę maskę zabudowy, no i nie wiem właśnie co z tym orbitrolem. Nie wiem. Powiem wam, jeszcze się zastanawiam bardzo grubo nad tym. O i tutaj kolejne moje potwierdzenia się przypuściły, że on jest wyższy, bo wcześniej ta łycha sięgała tu, a teraz zobaczcie, jest nad pokrywą tokarki. A wcześniej nie wchodziła. Musiałem dojeżdżać dotąd, bo wadziło o tutaj o ten przełącznik. Także cóż, no dzisiaj to było tyle, robota zrobiona. Oczywiście nie było się bez taty, bo gdzie on, jak tylko usłyszał, że ja już bramę otwieram, to już stał koło mnie. No cóż, no robi robotę i tyle, no. Póki ja nie robiłem, nie wyjeżdżałem, to i on siedział w domu. Jak tylko <laughs> usłyszał, że się wyjeżdża, to od razu jest na miejscu. No ale cóż, to jest właśnie mentalność starszych ludzi, że lubią pracować i tyle. Tak, jeden komentarz był, młodzież się powinna od takich ludzi uczyć. Ja się właśnie od takich ludzi uczyłem, jak mój tata. Od niego się uczyłem tego wszystkiego, dlatego jest tutaj jak jest. Wszystko jest zrobione na tip-top i żadnej pracy, jeżeli od jakiejś maszyny czy o inne strony chodzi, to się nie boję. Także cóż, ja się z wami dzisiaj żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.